Komiksowa biografia Rysicy Urszuli. Na tym filmiku będę Wam pokazywać kilka komiksów z Rysicą od początku do końca serii Największy Skarb Świata. Oczywiście nie są to wszystkie komiksy, ale takie dość ciekawe, powybierane. Komiksy są poukładane tak, że możemy śledzić losy naszej Rysicy. No to możemy podzielić je na kilka punktów i zaczynamy. Punkt pierwszy. Rysica Urszula urodziła się w lesie, ale zawsze była fanką wielkomiejskich klimatów. Dlatego też raz jako kociątko zabłądziła w wielkim mieście i wtedy Kinga przez przypadek uratowała jej życie. To znaczy ta znalazłaby się pod kołami samochodu i gdyby nie Kinga, no to byłby już marny los naszej Rysicy. Ale do tej historii jeszcze wrócimy. Pierwszy komiks, Wielka Przygoda Rysicy Urszuli, zakłada fakt, że Rysica znowu pojawia się w mieście już jako taka troszeczkę starsza kotka i biega sobie po parku. W zasadzie to przypomina jej ten park coś z przeszłości, jakaś właśnie samochód, jakaś ruda dziewczyna, ale zamiast rudej dziewczyny spotyka pewnego blondaska o imieniu Szymon, który ma pieska Azorka, takiego białego spaniela. Szymon jest przedszkolakiem i jest na takim etapie rozwoju bardzo arcyciekawym, że wszystko zabiera do domu. Więc zabiera do domu dzikie zwierzę. Rysica postanawia się jednak zaprzyjaźnić z chłopakiem i z jego psem, a ten pies o dziwo postanawia, że coś wymyśli. Zaczyna nawet po cichaczu szukać jakiejś książki z magicznymi, wiecie, artefaktami, jacyś magowie tajemniczy, bo odkrywa, że zakochał się w Rysicy Urszuli i chciałby ją mieć dla siebie. Ale nic z tego. Kiedy Rysica dowiaduje się, że Azorek jest jej nie tylko największym przyjacielem, ale wolałby, żeby byli, byli, byliby parą, ta na początku go obśmiewa, ale potem dochodzi do wniosku, że w sumie no dobra, Azorek, masz prawo kochać każdego, ale to byłoby bardzo dziwne. W rozmowie przysłuchują się tajemnicze czarownice ukryte w jaskini przez starego Feniksa. Na skutek pewnego trzęsienia ziemi, może i wywołanego przez Rysicę i Azorka, masy kosmicznych czarownic zostaje uwolniona i Rysica odkrywa, że trudno, w związku z psem Azorkiem na szczęście nic nie będzie, a ona ma ważną misję do wykonania. Musi powstrzymać tę czarownicę przed zrobieniem ziemianom bardzo niemiłych niespodzianek w formie oczywiście kłopotów.
Azorek nie do końca kuma, o co chodzi. No ja też bym na jego miejscu nie kumała, o co chodzi. Rysica biegnie przed siebie, myśląc, że będzie super bohaterką, a jej tropem podąża bazyliszek. I to jest koniec pierwszego komiksu, w którym poznajemy naszą rysicę. Tym razem idziemy dalej tropem naszej rysicy i ta właśnie przypomina sobie o naszej Kindze, o tej dziewczynie rudej, która kiedyś uratowała jej życie i widzi ją w parku. Jesteśmy w epizodzie Berło Bastet. Gdybyśmy brali to pod uwagę, no to pamiętamy, że czarownice zostały uwolnione z pułapki, a Rysica Urszula jest w pewnym sensie prowodyrką tego wydarzenia. Trzeba działać. Widzi Rysica naszą rudą Kingę w towarzystwie pewnego jamnika i tu sprawy się szybko potaczają. Rysica Urszula postanawia zaprzyjaźnić się z, z Kingą. Ta jej nie za bardzo pamięta. W sumie to nawet nie wie, czy Kinga ją rozumie, chociaż w przeszłości wiedziała, że Kinga rozumie mowę zwierząt, ale jej jamnik Cezar troszkę wszystko komplikuje. To znaczy, wiecie, szczeka dość niewyraźnie, cuduje, także Kinga kiedyś myślała, że gadała ze zwierzakami, ale pewnie upadła na łeb. Nie za bardzo pamiętała to, co było w przeszłości, czyli historia z Rysicą, historia z małym Feniksem się kłania. I oczywiście bierze nieświadoma tego kota, który dokucza jej jamnikowi. Nie wiem, jaki, jaki urok osobisty miała Rysica Urszula, że wszyscy się nabierali na jej urok osobisty. Zwłaszcza, że skutki tego uroku osobistego były takie, że Rysica zdemolowała pokój Kingi, oczywiście wszystko zwalając na jamnika. Potem nie wiadomo dlaczego pojawia się jakaś tajemnicza bogini Bastet, tak jakaś kot, który określa siebie mianem bogini egipskiej. Kinga dowiaduje się, że jest rzekomą bohaterką i ma uratować świat przed zniszczeniem przez kosmiczne czarownice. A przypominam, że kosmiczne czarownice uwolniła z pułapki Rysica Urszula. Przechodzimy do kolejnego etapu biografii naszej Rysicy, kiedy już Rysica Urszula jest razem z legendarną bohaterką, tak przynajmniej uważa i nie zmienia zdania, to pomaga Kindze w różnych jej misjach. Oczywiście przyczyniając się na przykład do zniszczenia berła Bastet i do neutralizacji pozostałych magicznych przedmiotów. Kiedy Kinga dowiaduje się, że jest wybrana przez przypadek, a magiczny artefakt został uszkodzony, Rysica nie daje za wygraną. Uważa, że to nieprawda.
I na przykład ma tak złą opinię wśród innych kotów, że na jedną z misji Kinga musi przybrać jej postać i iść po magiczny pergamin do miasta kotów, bo nie chcą wpuścić oczywiście samej Rysicy Urszuli. Kinga oczywiście udaje innego kota w okularach, Friedrich Okularnik, tutaj nasz znany kot z wyjątkowo złą orientacją w przestrzeni, że nawet nie do końca wie, gdzie jest to słynne miasto kotów w Egipcie. To taka dygresja na temat kociej postaci Kingi. W kolejnych przygodach Rysica Urszula postanawia pójść już całkiem na całość, bo na przykład kiedy przekabacają na swoją stronę czarownicę Martę, ta postanawia zostać kosmiczną czarownicą. Dostaje licencję na bycie kosmiczną czarownicą i dostaje na przykład złotą magiczną kulę do odgadywania przyszłości. No to kot zostaje czarownicą. A jednocześnie ten kot nadal jest maniakiem gier komputerowych, telefonów komórkowych i oszczędzania pieniędzy w, w niezbyt ładnie pachnących skarpetkach. To taka tutaj, jeśli chodzi o zainteresowania naszej rysicy. Oczywiście niezmiennym punktem hobby Rysicy Urszuli jest dokuczanie jamnikowi Cezarowi i nazywanie go kiełbasą. A co do kiełbasek, to oczywiście przypominam, że największym wybrykiem Rysicy Urszuli było spalenie domu Kingi, jej pierwszego adresu. Widzimy to w finale Berła Bastet, gdzie Kinga rozmawia z rodzicami, tak, spokojnie, wszystko okej, możecie wracać za godzinę, nie puściłam domu z dymem. A za jej plecami Rysica Urszula i jamnik Cezar palą sobie ognisko na tapczanie. Jaki był tego efekt? Przypominam, że widzicie to na kartach komiksów, jak i oczywiście w animacjach, bo to akurat mam na kanale YouTube. Jeśli chodzi o naszą Rysicę, to taki trzeci punkt jej biografii, to przypominam, że w trakcie prawie ostatniej przygody Kingi, ta Rysica Urszula mogłaby zginąć, bo Kinga zostaje zamieniona w bazyliszka i o mały włos nie zabija wzrokiem swojej przyjaciółki. Rysica Urszula, pomimo że ma kontakt z magicznymi przedmiotami i magicznymi zwierzętami, to jednak nie jest tak długowieczna jak nasza bogini Bastet. I w jednym z ostatnich rozdziałów z komiksów widzimy, jak ona się starzeje, kiedy Kinga ma już swoją rodzinę i wtedy zostaje wyjaśniona do końca sprawa ze złotym piórem. Żeby jednak Rysica Urszula dalej mogła przeżywać cudowne przygody, to wpada na arcy zły plan ze swoim największym przyjacielem, szczurem Adamem z gangu Pana Szczeka. Cofają się w czasie, jadą do starożytnego Egiptu, znowu są piękni i młodzi I tam spotykają swoich przodków, którzy podpadają bogini Bastet. Przodkowie Rysicy i szczura Adama, kotka Paszcz i szczur Neo, są skazani na śmierć przez boginię Kotkę za to, że knuli przeciwko starożytnemu Egiptowi. To oczywiście nie była ich wina, a oczywiście wina kosmicznych czarownic, które postanowiły zatruć Nil. Co ciekawe, oczywiście Paszcz i Neo byli maniakami, wynalazcami i kiedy znaleźli się w czasach współczesnych, bo tak się akurat stało, to byli przeszczęśliwi, że istnieje coś takiego jak elektryczność, nie ma egipskich ciemności, komputery, laptopy, samoloty i tak dalej. Wychodzi na to, że Rysica Urszula nie była tylko jedyną maniaczką nowych technologii. To takie najciekawsze fakty z życia Rysicy Urszuli przedstawione w moich komiksach, które tutaj widzimy. Komiksy te miały oczywiście w pierwowzorze siedem części, zaczynały się od Berła Bastet, kończyły na przygodzie w starożytnej Grecji, czyli w Olimpii, bo tam był oczywiście siódmy cud świata, czyli właśnie wielki posąg Zeusa. Dodatkowo z czasem doszły jeszcze rozdziały przypominające wcześniejsze przygody Rysicy, patrz historia z Szymonem oraz historia o małym Feniksie, gdzie poznajemy pewnego staruszka i dowiadujemy się, że Rysica Urszula ma dość czarny humor. A potem jeszcze doszła historia związana z tym, jak Rysica Urszula przez przypadek posyła Kingę do innego wymiaru, bo uznaje, że jest czarownicą Patrycją. Czyli animacja, która była jakby dodatkową przygodą Kingi. W tym roku z okazji dwudziestu pięciu lat serii Największy Skarb Świata myślę, że może powstanie jeszcze jakaś animacja z tego uniwersum, a może i serial pokazujący przygody Kingi z zupełnie innej perspektywy. Co sądzicie o Rysicy Urszuli i jej przygodach? Podoba Wam się ta postać? A może macie innych faworytów? Piszcie pod tym filmikiem. Jeśli jesteście ciekawi innych biografii moich bohaterów, to dajcie znać w komentarzach, a ja będę mogła Wam wtedy pokazać jeszcze inne obrazki z tego świata.